No jo, no siema, siema, siema. Ludzie, e, bo ja ym, nie wiem, tak, taka, tak, no, chciałem wam oznajmić to, że tyle diamentów wykopa-, tyle diamentów wykopałem, e, że e, po prostu, hmm, e, po prostu diamentów, po prostu, po prostu, no, jak widzicie, dziesięć diamentów, tutaj doładuję, trzy szmaragdy, cztery złota, piętnaście tego żelaza, dwie sześćdziesiątki czwórki, trzy sześćdziesiątki czwórki i dwa red z czerwonego proszku i lapis lazuli trzydzieści. Dobra, dalej. Postanowiłem, że nie będę już się wstrzymywał przed wykopaniem tego, bo naprawdę chciałem, no, chciałem wam to pokazać. Aha, znaczy, że to, no bo nie chciałem tego zatrzymywać. A, no. A w ogóle to może być ostatni już odcinek, albo przedostatni, więc chciałem się zmotywować i zrobić wam ten odcinek. Dobra, koniec gadania. Ehm, tak, jest dwudziesta pięćdziesiąt pięć i znowu kontynuujemy odcinek. E, czyli tak. Ho, ho. Najpierw pokażę mój dom, który zrobiłem bez żadnego projektu pomocy. E, dobra. To jest mój dom, tak się prezentuje. E, to jeszcze mogę pokazać z boku. Z tej strony. Tutaj. No, tak. Cieszymy się. Dobra. Nie wyszedł dokładnie tak jak chciałem, ale jest. I trzeba się tym cieszyć, co się ma. E, dobra, co ja dzisiaj na odcinek przyszykowałem? Aha, najważniejsze. Pokażę wam... E, Boże. Trzeba było trochę wykopać, bo jesteśmy w końcu w skale. Znaczy, no, w górze, więc... E, było trzeba kopać, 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 kopać. O Jezu. Ja chyba dwie godziny kopałem. Bez przerwy. Aha, i nie zrobiłem diamentowego kilofa i nic nie zrobiłem stołu do enchantingu, dlatego że nie chciałem marnować diamentów przed waszym przyjściem. Dobra, dalej. Tutaj znalazłem pierwsze diamenty, więc już możemy je hmm, Um, no. E, znaczy to miejsce diamentów zakryć. Oczywiście. E, tak, tutaj znalazłem kolejne diamenty. I ich było bodajże sześć. Tak, sześć. Aha, i tam jeszcze znalazłem tu poprzednie diamenty, złoto. Aha, i tam był szmaragd jeszcze. Dalej. Tutaj właśnie obsydian znalazłem, który będzie nam potrzebny zaraz. Kurde, ale lagi. Nie w nagraniu, błagam, błagam, proszę. Ja chyba sobie zresetuję Minecraft. Nie, dobra, jest dobrze. Tutaj, e, nie wiem, tu był węgiel albo żelazo. Tutaj były diaksy. Tak, diaksy. Tutaj było żelazo, bodajże. I tutaj był szmaragd. Dobra, koniec. To ja nie będę wam już pokazywał, będę pokazywał, co robię z diamentów. Wam na nagraniu. I tyle. O. A, i chciałem też... Może... No nie, to nie jest chyba pora. Może to nie jest pora, ale... Chciałem też polecić kanał. Na, ym, kanały. Na przykład Minekusim mi się bardzo podoba. Znaczy, śmieszny jest, śmieszny jest. To jest jego zaletą. Tak. Dalej. Game, nie wiem, nie wiem jak to się... Games, nie wiem. Dobra, Wojtek. Taki, co nagrywa z Madzią, nie? Ale nie, no, powinni wszyscy ich znać. I Madzia Mo- Magdalena Monika. Taki też kanał. I jeszcze Shio oczywiście. I jeszcze Z G K F.
E, no dobra. Mm, dobra, dobra. Teksty. Czyli tak, najpierw sobie kilof zrobimy. Czyli tak, kilof. E, tutaj jeszcze. Dobra, e, i stół do... A nie, najpierw trzeba iść. I ten, uwaga. Będziemy skakać. What the fuck? Molly, Molly. Aj. Aj. Teraz zginę jak skoczę, nie? Okej. Raz się żywię. Ała. Dobrze. Idziemy to wykopać. Kurna. Jak ja chcę nagrywać wam dłuższe filmy. Naprawdę, to jest moja pas, moje marzenie. Żeby nagrać wam jakiś dłuższy film. Bo na tym Pyzdry czterdzieści sześć od dawna nie wchodziłem. Co z niego? Oj, co ja robię? Nie tym kilofem, nie? Przecież. Um, lops, ups. Okej, podejrzę, nie wiem ile jest dokładnie potrzebnych do wykopania. A jak się to robiło? Yy, stół. Jak to się robiło? Teraz pytanie. Pytanie do was, jak to się robiło? <laughs> Hmm. Nie no kurde, ale pamiętałem. Naprawdę wam pamiętałem. Ale zapomniałem. Trudno. Zobaczymy w domu. Chodź. Bym nie potrzebował. Oj, ścięło, ścięło. E, obym nie potrzebował poradnika. La, la, la. Dobra. Oj, kurde. No. A ten Minecraft.
A już dwudziesta pierwsza trzy. Ale ten czas leci. A gdy zaczynałem nagrywanie, była dwudziesta pięćdziesiąt pięć. Zaledwie. No dobra. Trudno. Co poradzić? Mm, dobra. Czyli tak, czyli pytanie, jak to się robiło? O. Nie. Kurna, no nie wiem. Ej, ale ja nie będę oglądał żadnego tego. Może drewno na to szło? Nie wiem. Cobblestone. Mm-hmm. No dobra, idziemy drewno pozbierać. O ile mamy w ogóle. Jej, mamy, mamy. O, jest. Okej, co my mamy zrobić? Dobra. Abym nie musiał korzystać z poradnika. Jak zrobić stół do enchantowania? Enchantingu. Jakie dziwne słowo. Dobra. E, czy tak? Jak znam życie, to z drewna. Tak. Tak, tak. I... I... Gówno. O kurde. Jeszcze zrobię sobie ten e, do robienia miksturek. Tylko będziemy musieli zejść i wykopać jeszcze trochę e, tego, jak to się nazywa. Znowu zapomniałem. E, obsydianu. No. Oj, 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 oj. Się zagapiłem.
To se pokopiemy. Chodź. Nie, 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 nie. Nic nie widzieliście? Nie, no dobra, teraz będą pytania pewnie. Dobra. Tu jest jaskinia. Nie badam jaskini na razie. Przynajmniej na razie. Teraz to kopię, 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 kopię. I nie tylko obsydian, ale też bruk, żwir, piasek i e, ziemię. Dobra, nie wiem ile mamy naprawdę tego już. Osiem do... nie, dziewięć. Dobra, dziewięć. Musimy też sobie nazbierać. No potem, kurde, jak ja was nie chcę tak przynudzać. O nie. Jakby to dało się lepiej, ale nie. To będzie trzeba... No dobra. Trzeba zrobić ten stół do enchantingu. Byśmy sobie wtedy za... A, jeszcze biblioteczki muszę zrobić. Biblioteczkami zajmę się sam. Bo po co z wami? Ale mówię wam, zaklęty kilof tak szybko wsiąga ten, yy, ten z netheru. O, jest znowu lag. No, kurde, nie chcę lagów pod koniec. O, już się nie laguje. Lag odpuścił. O, i widzę, że już mamy czternaście minut. To będzie trzeba kończyć powoli. No dobra. Dobra. Jesteśmy tu. Dobra. Jesteśmy tu. Ludzi tłum. A myśli takie. Myślę, że nie stało się nic, nic, nic. Myślę, o, że nie stało.
Tak, i mamy portal. E, dobra, tylko teraz tak. Oj nie, piętnaście minut. Dobra, ja się z wami żegnam. Ja byłem Stachu. No, dobra, misieczki. Ym, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie.